Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Maciek, a to jest kolejna mapa, którą chciałem wam pokazać w podróżach Sheo, to jest Brickstone Manor. I tutaj kilka słów wyjaśnienia. Dlaczego znów trzeci raz chyba już pod rząd mamy podróże Sheo? Z bardzo prostej przyczyny. Podróże Sheo, że tak powiem, są, znaczy wymagają najmniejszego nakładu pracy, a kiedy ja nie mam za wiele czasu, to staram się wam nagrać właśnie, jeżeli już muszę nagrać cokolwiek, to staram się wam wrzucić właśnie jakieś, jakieś podróże. A myślę, że to jest też całkiem ciekawy materiał, bo możemy zaobserwować jakąś ciekawą minecraftową architekturę, także nie jest też żaden materiał stracony. Także dobra, wracając do, do tego, do... do samej mapy, chociaż nie, jeszcze powiem wam, że skończyłem maturki, także jesteśmy już na dobrej drodze do rozpoczęcia pełną parą robienia materiałów i mam nadzieję, że już niedługo to nastąpi. Okej, co to jest Brickstone Manor? To jest taka jakby, nie wiem, troszeczkę steampunkowa posiadłość umiejscowiona, jak, jak widzicie sami, na takiej ciekawej skarpie. Bardzo ciekawy motyw i bardzo fajna realizacja, także chciałem wam pokazać, jak to wygląda. Um, zobaczcie, tutaj mamy taki zeppelin, którym prawdopodobnie dolatuje się tutaj właśnie, bo nie ma tam na dole żadnego portu na łódki. Oj, coś tutaj nas strasznie klotkuje. No, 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 już przestań. Gram na wersji jeden sześć cztery, nie wiedziałem, na jaką wersję jest ten tekstur pack. Mam nadzieję, że będzie w związku z tym w miarę okej. Um, dobra, tutaj mamy właśnie taki port lotniczy, ale wchodzimy do samej posiadłości. Sama posiadłość, jak zresztą widzicie, o, zobaczcie, klatki mi się od razu po polepszyły. Um, jest właśnie zachowana w takim, powiedzmy, e, steampunkowym e, klimacie. Chociaż przyznam, że, że na przykład te półki z, z książkami cholernie przypominają mi Harry'ego Pottera. <laughs> Te pierwsze <laughs> przygodówki Harry'ego Pottera. Jeżeli ktoś strasznie się już wczuł w tą mapę, to przepraszam bardzo, ale naprawdę strasznie mi to przypomina Harry'ego Pottera. Jak się skakało właśnie po tych półkach, żeby dotrzeć do jakichś tam fasolek czy jakichś kart. To jest niesamowita sprawa. Swoją drogą, Harry Potter bardzo fajna e, przygodówka. Ściszę, bo tu strasznie jakieś... Jakieś te, jakieś deszcze są i tak dalej, to jest bardzo nieprzyjemne. Um, dobra, idziemy dalej. To jak widać jakieś kolorowe dywaniki i tak dalej. I tu mamy jakąś taką, nie wiem co to jest właściwie, poczekalnia, coś w tym stylu. Tutaj mamy chyba jakąś recepcję. Właściwie nie wiem dokładnie, um, co to jest, um, na czym polega cała ta, um, cała ta... Wyłączę w ogóle całkowicie te dźwięki, bo chętnie bym sobie je jakby po, miał włączone, ale ten deszcz jest strasznie irytujący, więc postaram się go jakoś... Chociaż nie, bo tam już chyba da się jakoś, jakoś te dźwięki... Ja to chyba jeszcze nie tu. Dobra, nieważne. Wracając do, do samej mapy, mam chyba jakąś poczekalnię, tu widać e, klatkę schodową, zaraz zajrzymy, rozejrzymy się tutaj e, po wszystkich tych. O, fajna, fajna, fajny pomysł na krzesła, zobaczcie. Krzesła z tabliczkami po bokach, a tutaj jeszcze na dodatek są drzwiczki. Ciekawe, jak umieścił tą tabliczkę tutaj, nie wiedziałem, że tak się da nawet. No ale dobra. Um, no jak widzicie, tutaj mamy takie jeszcze okna i tak dalej. Także myślę, że to jest całkiem fajny motyw też na zrobienie, na zrobienie krzesełka takiego właśnie w stylu wiktoriańskim, takiego tronu właściwie troszeczkę, jak, jak w starych kościołach są e, też. E, no w Polsce dosyć rzadko, ale w takich zagranicznych kościołach jakiś e, Mm, właśnie wiktoriańskich. Mm, oj, tu chyba trochę spadłem. E, dobra, tu mamy taki balkonik. W sumie całkiem fajnie skonstruowana jest pos-, posia-, posiadłość. Tu mamy chyba kominek, tak? Właściwie to ciężko powiedzieć, ale to wygląda troszkę jak kominek. Chociaż jest dosyć małe jak na takie ogromne pomieszczenie, ale zejdźmy na dół. Zejdźmy na dół, jak ja mam w ogóle... Um, bright jest, dobra, jest bright. Bo chciałem zobaczyć, jaka jest jasność, żeby... Um, tu mamy jakieś melony. Właściwie nie wiem, dlaczego te melony tutaj stoją. To chyba powinno być coś innego. Nie, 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 nie powinno być, bo zobaczcie, tutaj z kolei mamy jakieś ciasta i tak dalej, nie? Także wydaje mi się, że to jednak powinno tak być. Jakiś żywopłocik, proszę, proszę, wewnątrz posesji, czyli ogrodników mamy, jak <laughs> widać. Um, co tu jeszcze jest? To jakiś stolik, generalnie jakaś rura nawet, <laughs> żeby, e, żeby, że tak powiem, jakaś rozrywka była. Dobra, w każdym razie tu mamy z kolei jakiś, jakiś chyba wyciąg, zaraz zobaczymy, co to jest. Nie, zobaczcie, ale fajny motyw. Um, to są klatki. Też bardzo fajnie zrealizowane klatki, na takim wysięgniku jakby. No nikt stąd za bardzo chyba nie ucieknie, chyba żeby się wdrapał na górę, a to jest dosyć ciężkie, jeżeli, jeżeli jest się na tej pozycji, bo się nawet tam przecież nie da doskoczyć, więc nie ma szans stąd uciec właściwie. Jedyna opcja to skoczyć na dół, a z takiej wysokości to może być już pewien problem. Zwłaszcza jeżeli na przykład więzień ma jakąś kulę u nogi, która go jak najbardziej pociągnie na dno. No dosyć nieciekawa sprawa. Eee, tu mamy jakiś taki mały balonik, ale dobra, wracając do środka, bo chcemy wejść i najpierw zobaczyć tą główną część, a dopiero później rozglądać się. O, tu coś płonie, to nie wiem, czy to powinno płonąć, coś tu się chyba już zjarało. Tak to jest niestety z tymi mapami. No, to się tutaj zjarało. E, tak to jest z tymi mapami, gdzie gdzieś jakiś ogień się pojawi, to wszystko się jara. Engine room, do not enter. A nie mogę tego otworzyć? Nie mogę. Zobaczcie, tu mamy jakiś pokój. Aha, dlatego płonie, zobaczcie, bo tutaj są, bo tutaj jest ogień, jakoś się przeniósł. A tutaj mamy engine room, zobaczcie, na węgiel e, napędzane są te wszystkie piece, z tego co widać. A ciekawe dlaczego engine room, skoro ta, ta posesja nie jest umieszczona na jakichś takich tych, na jakichś... Um, widzicie, zjarało się wszystko. Na jakichś z takich, nie wiem, śmigłach czy coś w tym stylu, które by unosiły to w powietrzu, tylko ona stoi normalnie na skarpie, więc ciekawe po co jest ten engine room. No widocznie, żeby tworzyć jakąś, jakąś energię, jakiś prąd tutaj. Chociaż nie wiem, co tutaj mogą być zasilane prądem, ale są jakieś niby... No wiadomo, to jest, to jest oczywiście e, kwestia e, czysto, czysto wizualna. E, dobra, wyjdźmy stąd w takim razie, bo ja chcę zobaczyć jeszcze, jak to wygląda z zewnątrz oraz przejść do jakichś... No deszcz niestety dalej pada. Mhm, dobra. Tu jest ta posiadłość. A ciekawy jestem, jak się wchodzi tutaj na górę, bo tam nie mogłem znaleźć żadnych schodów. Nie wiem, czy to w ogóle jest możliwość. Na pewno jest możliwość wejścia na górę. Tylko trzeba znaleźć miejsce, gdzie i jak. Spróbujemy się dostać. O Boże, to jest większy kompleks. Zobaczcie, tu mamy na przykład jeszcze jakiś element. To pójdę tutaj, bo to już widziałem ten, ten, to miejsce wcześniej, z tego wysięgnika, jak, jak przylatywałem. A chętnie bym zobaczył jeszcze, co tutaj w środku ciekawego jest. Patrzcie, nawet rury kanalizacyjne. <laughs> Bardzo fajny motyw. Dobra, zobaczmy do środka. E, hop, tutaj można wejść. Okej. Dzień dobry. Jednak trochę podgłośnię to, bo tak głupio bez dźwięków.
Niech coś tam sobie leci. Dobra. No jak widać zresztą... <clears throat> Co to jest w ogóle za pomieszczenie? Jakiś taki... Właściwie ciężko powiedzieć, co to jest. Jakiś, nie wiem. Rury to są jakby. To wygląda mi troszeczkę na rury, chociaż nie jestem pewien. Jakiś taki widocznie hydrauliczny... E, hydra, hydrauliczny element. A nie da się tam nigdzie wejść. Szkoda. No, głównie chyba robi za taras widokowy, bo nic poza tym nie można tutaj robić. No, jakieś, jakaś pompa hydrauliczna, bo tam jest woda na dole. Więc pewnie nie bez powodu jest. Ciekawy motyw, też ciekawy. Dobra, to przelećmy do kolejnej części. Tu mamy jakąś taką wieżę mm, z fontanną. To jakiś akwedukt nawet jest. Zobaczcie, kurde, fajny motyw, bardzo fajnie to jest zrealizowane. Akwedukty wszystkie i tak dalej. Tutaj wszystko ładnie płynie i tak dalej. Pięknie, pięknie, naprawdę autor był jak najbardziej pomysłowy. No takie rzeczy znajduje się tylko na Planet Minecraft, także <laughs> um, serdecznie polecam. O nie, jest jakiś statek, zobaczcie, jakiś, zaraz zobaczymy go. Tylko chcę wejść najpierw do tej wieży. Gdzie tu się wchodzi? No to wygląda jak, jak fragment akweduktu, więc pewnie wejście jest gdzieś na dole. Tu jest zejście, a zobaczymy. Pójdźmy w takim razie tą stroną. Być może tu gdzieś będzie wejście? Nie, tu jest jeszcze zejście na dół. Być może na samym dnie będzie wejście. I będziemy po prostu iść przez tę jaskinię. Przez ten... Patrzcie, jak, jak to wygląda fajnie, takie rusztowanie. Naprawdę fajny motyw z tym akweduktem. No dobra, tu mamy... No to nie wygląda mi zdecydowanie jak, jak ten, jak wejście do, do tej wieży. Tylko jak jakiś port, zwyczajny port. Nawet z takim... Z taką łapką do robienia, do przenoszenia ładunków. Ciekawe, ciekawe. Tu mamy jakieś rurki. No, czy chyba, chyba, znaczy wygląda mi to na zasilany właśnie jakimś, jakimś silnikiem cieplnym statek, z tego co widać. Tylko nie wiem, gdzie są, gdzie są takie... Tu są z tyłu. No, to jest taka barka. Zobaczcie. Barka z takim kółkiem, które się obraca, dokładnie. Fajny motyw też, bardzo fajny. Um, czy da się wlecieć do tej wieży? To jest podstawowe pytanie. Ja chciałbym też się dostać tam na wyższe piętra tego, bo tam również może być nieco ciekawie. Um, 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 um. No nie wiem, jak tu się wchodzi, dlatego postaram się po prostu tutaj coś zepsuć i wejść. A może tutaj nie ma wejścia, zobaczcie. Bo ta wieża jest pusta, więc strzelam, że po prostu tutaj nie ma wejścia i ona stanowi tylko element ozdobny. A szkoda, a szkoda, bo można było tam coś fajnego zrealizować. O, tu nawet jakieś kwiatki. Bardzo mi się podobają takie rzeczy. Generalnie jak ktoś buduje dom w wiktoriańskim stylu, to może mi podesłać, bo ja naprawdę jestem maniakiem tego, mi się to bardzo podoba. Dobra, wróćmy do chaty. To jest ten engine room. Bardzo mi się takie coś podoba i chętnie zobaczę, jeżeli ktoś coś takiego robi. Dobra, to są schody. A, tu są schody, obok ich. Dobra, dobra, to wejdziemy na górę. Tu mamy z kolei też jakiś, jakiś nie wiem, stół.
Duży, na którym być może jakieś lekcje są przeprowadzone, czy jakiś występ jest, ciekawe, ciężko właściwie powiedzieć, ale widać, że to jest jakaś taka scena swoista. Um, tutaj wejdźmy, czy są jakieś pokoje wreszcie? Tak, to chyba są łóżka, dokładnie, to jest łóżko, wygląda to trochę biednie, ale, <laughs> ale jest. Łóżko dla jakiegoś lorda, bo są nawet dwie pary drzwi wejściowych. Tu mamy oczywiście książki, fajnie to wygląda, bardzo fajnie, też tekstur pack ciekawie dobrany, chyba zrobiony też pod, pod potrzeby tego, bo jest, jest naprawdę bardzo pasujący. Tu mamy ten daszek z tymi, z tym ciemnym brickiem i to właściwie jest wszystko, tak? Tutaj mamy jeszcze jakiś magazynek, widzę. I mamy widok na, na Zeppelin, a poza tym to chyba już nic ciekawego tutaj nie ma. Tutaj jakieś tylko drabinki i tak dalej, no spoko. W sumie i tak bardzo fajny motyw. Jakby coś takiego na przykład na serii Minecraftowej zbudować, to by było coś, kurde. To by było coś, to by się człowiek nie wstydził pokazać e, innym ludziom, co tutaj ciekawego buduje. No dobra, okej, myślę, że to będzie na tyle. Zobaczę jeszcze jakoś tak, staram się, o, może z tej wysepki zobaczymy, jak to wygląda z dołu jeszcze. Ja tam już będę powoli kończył, boże, jak ja mam brudny monitor. E, w każdym razie zobaczymy, jak to wygląda z dołu. Oj. A tam jeszcze coś jest ciekawego. Jakieś takie wiszące krzaki. Co to może oznaczać? O, proszę. I jakieś zwierzątka sobie tutaj pływają. Krzaki, ale tu jest, tu woda w ogóle spływa. Ciekawe. No i nic, nic w sumie ciekawego nie ma, to jakaś taka gruba rura. Dobra, e, my już skończymy. E, myślę, że wszystko wam pokazałem z tego. Trzy budynki, z czego jeden centralny jest na przykład bardzo piękny. Mamy e, port e, morski, mamy port lotniczy, mamy jakieś fajne wysięgniki, całkiem fajny koncept i tak dalej. Um, dosyć klimatyczna budowla, jak najbardziej również nadająca się na jakąś, na jakąś serię fabularną, bo z tego, co się nawet orientuję, to autor nie ma nic przeciwko, żeby wykorzystywać mapę w jakichś celach różnych, tylko trzeba e, umieścić tam odpowiednią informację w opisie. Chętnie, e, znaczy odsyłam was oczywiście do, do zobaczenia tego, tej strony na Planet Minecraft, właśnie dotyczącej tego, ona jest w opisie. E, Oprócz tego w opisie też macie linki do Twittera, do mm, Facebooka, mojego fanpage'a oczywiście. Macie też prawdopodobnie link do Ask kropka F M, który niedawno za- założyłem ze względu na to, że mnóstwo osób się pode mnie podszywa, to jest strasznie irytujące, jak ktoś odpisuje na jakieś, na jakieś rzeczy w moim imieniu, nienawidzę tego, dlatego stwierdziłem, że właśnie warto było e, to jakoś naprawić. Um, no i gdzie jeszcze? No i tam na, na inst- tym, na Asku jest jeszcze link do Snapchata, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Um, a tymczasem, no cóż, ja przygotowuję się do ostatniej już mojej matury, właściwie to się nie przygotowuję, ale mam nadzieję, że jakoś dobrze mi pójdzie. Um, tymczasem przez ten tydzień jeszcze będą wlatywać różne materiały, a w przyszłym tygodniu myślę, że ruszymy wreszcie, wreszcie, wreszcie z pełną parą i nagramy coś fajnego i ciekawego. Dobra. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!